Polska po śmierci żołnierza na służbie zawrzała. Jest wiele doniesień o oficjalnej dacie śmierci. Media prześcigują się, by jak najwięcej pokazać swoim widzom, zapominając o rodzinie i przyjaciołach, o najbliższych zmarłego Mateusza. Zapomnieli, by im zwyczajnie nie przeszkadzać. Rodzina apeluje do mediów, żeby ich nie nachodzić w miejscach zamieszkania i w miejscu czuwania. MON dostaje wiele próśb o nagrywanie i transmisję na żywo uroczystości pogrzebowej. Wszyscy dostają odmowy, bo zwyczajnie rodzina sobie nie życzy i trzeba to uszanować. Teraz chciałbym dodać kilka słów od siebie do dziennikarzy, którzy przeszkadzają rodzinie. Chyba tego nie chcecie, żeby smutni wyrośnięci panowie w dresach stworzyli strefę buforową między rodziną a dziennikarzami. Pewnie nikt nikogo nie będzie szarpał, ale mogą mieć w rękach farby w sprayu i sprzęt pójdzie do czyszczenia. Oczywiście nie jestem za używaniem przemocy i niszczeniu mienia. Myślę, że rodzina zmarłego tym bardziej, ale każdy ma swoje granice wytrzymałości. Mam nadzieję, że wojskowe organy porządkowe są przygotowane pod względem niechcianych mediów. I oby tak było, bo rodzice organizują pogrzeb razem z wojskiem. Uroczystość odbędzie się przy asyście honorowej Wojska Polskiego, ze wszystkimi aspektami, które powinny się znaleźć podczas uroczystości, wraz z salwą honorową. Wojsko i rodzina spodziewa się dużej liczby żołnierzy i osób z całej Polski. Ja osobiście spodziewam się ministra obrony narodowej, a przynajmniej jego delegacji.
Na granicy kraju, gdzie historia się toczy, stał nasz brat obrońca w sercu naszej mocy, z przysięgą na ustach, sercem pełnym męstwa, żołnierz nasz niezłomny, symbolem zwycięstwa. Ślubujemy Tobie Rzeczypospolitej służyć, bronić jej granic aż po życia kres. Ty nasz bracie, wypełniłeś przysięgę swoją, twoje męstwo na wieki w sercach trwa. W dniu pełnym słońca, gdy wróg w cieniu się czaił, stałeś na straży, by ojczyznę chronić. Z odwagą, z honorem, jak husarz z dawnych dni, twoja postać w pamięci wiecznie wśród nas tkwi. Ślubujemy Tobie Rzeczypospolitej służyć, bronić jej granic aż po życia kres. Ty nasz bracie, wypełniłeś przysięgę swoją, twoje męstwo na wieki w sercach trwa. Twoje imię w eterze, jak echo wśród gór, twoja odwaga, nasza duma, nasz wzór. Oddałeś życie, abyśmy mogli dalej żyć. Twój duch z nami w każdej chwili, w każdym dniu. Ślubujemy Tobie Rzeczypospolitej służyć, bronić jej granic aż po życia Ty nasz bracie, wypełniłeś przysięgę swą, twoje męstwo na wieki w sercach trwa. Na zawsze w pamięci twoje imię zostanie, żołnierzu niezłomny, w sercach naszych trwasz. Każdy dzień wolności to twój testament. Pamiętamy o tobie, tyś nasz bohater i brat. Ślubujemy tobie Rzeczypospolitej służyć, bronić jej granic aż po życia kres. Ty nasz bracie, wypełniłeś przysięgę swą, twoje męstwo na wieki w sercach trwa. Spoczywaj w pokoju, bracie nasz kochany. Twoje czyny, twój los na zawsze w pamięci. Zasłużyłeś na wieczną chwałę, strażniku naszych granic, na wieki cześć. Spoczywaj w pokoju, Mateusz. Ślubujemy Tobie, Tobie, Pospolitej służyć jej, bronić jej życia, aż po życia kres. Ty nasz bracie, dałeś życie, a wieczną chwałę, spoczniku naszych granic, na wieki cześć. Spoczywaj w pokoju, Mateusz.